Cześć wszystkim, z tej strony Luneeen. Witam Was w kolejnym odcinku mytimeatportia. Jak mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku, mam kota w domu. To dlatego, że stała się... Status jej to jest familiar bodajże. I właśnie dzięki temu mogę robić z nią interakcję. Mogę ją poprzytulać. <laughs> Śmiesznie to wygląda, naprawdę. Jest naprawdę dużym kotkiem. I mogę ją też pogłaskać, pobawić się i tak pomiziać. O. To jest też fajne. Naprawdę. A status ten tutaj w socialu wygląda tak, familiar. Nie wiem, czy idzie dopełnić do max. Nie mam pojęcia. Zobaczymy. W ogóle tu mam słabiusieńko. Mam nadzieję, że te prezenty ostatnio coś mi pomogły. W ogóle mogę z Higginsem się zaprzyjaźnić? Nie wiem, w ogóle z nim nie rozmawiam. Prezentów mu dawać nie mogę. No cóż, nadal parę osób jest dla mnie stranger, więc trzeba będzie nadrobić zaległości. Ale myślę, że to już zrobię poza kadrem. Czy rybki są głodne? Nie tym razem. A widzę, że już odwalił swoją robotę. Przywitam się z nim.
Hey! Oh la la, my bye.
Dzięki bardzo, Ak. Zbieram sobie tutaj te rzeczy. Wrzucę w odpowiednie miejsca. Widzę, że sam się z nami chce spotkać, ale
Hey! Arlo and Remington often discuss the...
nie tym razem.
Goodbye!
Lecę oddać zadanie i zarazem wziąć zadanie. Anton, witaj.
Hello.
Udało mi się ukończyć te trudne zadanie z tymi conveyor beltami, za które dostałam 19 tysięcy, 1000 expa i jeszcze coś tam. Fajnie. No widzę, że Arlo ma dla mnie zadanie i May, Industrial Furnace. May chce 2 Industrial Furnace, 220 punktów reputacji, 7,5 tysiąca pieniędzy. Sorry, Arlo. I wybacz, Marta, ale to Industrial Furnace. No problem, dla mnie to nie jest żaden problem.
I really like the spring. The flowers fade.
Jeśli się nie mylę, no to Gast też ma dla nas zadanie. To pewno się domyślacie, o co chodzi. O QQ.
Why don't you take QQ for some exercise today?
Tak, jasne. Chodź, QQ. QQQ.
Mam nadzieję, że za mną wyjdzie na zewnątrz. <laughs> Olulu. Och, nie umiem z Albertem pogadać.
Hey! Whenever I try to approach Ginger, Gust will get in my way.
Nie wiem. Mam nadzieję, że trasa cały czas jest ta sama. Gdzie taki Q? Och. Chodź, chodź, mała. Okej, wielka bieganina z QQ zakończona sukcesem. Lama, zostań tutaj. Ja idę się pobić z Higginsem. O.
Aha! I knew you'd return to the scene of the crime, you little banderat.
Naprawdę.
Did you think I didn't know that you came in here yesterday and swiped my bronze pickaxe? Please, I knew you were a little hooligan from the day you sauntered into town. Well, unless you can return it as soon as possible, I'm going straight to the Civil Corps!
Och, proszę cię.
Consider this as me letting you off easy. Aren't I such a good competitor?
What should I do?
Tak. Pogadamy z Civil Corpsami. O, i na przykład tutaj mamy kogoś do pogadania. I to jest Arlo. Hej, Arlo.
Oh, hey, Builder. Something the matter?
Builder.
Higgins falsely accused me of stealing his pickaxe.
Did he now? Don't worry, we'll handle this. Thanks for letting me know. Darling.
Hej.
Hey, sweetie. If you go into the danger ruins, count me in. I'll protect you.
Okej, dobrze, tu masz prezencik.
Thank you. I never expected you to give me this.
Jak zawsze. Potrzebuję zrobić dwa Industrial Furnace. To jest Industrial Furnace. Więc no. Ale w sumie pasują mi tutaj, bo mi robią węgiel. A Industrial Furnace robi się z tych kamyczków, których mam za mało. Tak więc czeka mnie mała wyprawa, co mi nie przeszkadza. Więc skakuję sobie na lamę. Aha, jeszcze jedna mała rzecz, maluteńka. Wczoraj, jak rozdawałam prezenty, to Molly przez pomyłkę dostała coś, za czym nie przepada. Zauważyłam, że dziś czegoś pożąda, czy coś. I to jest ten cały Fury Scarf, czy coś takiego.
I to jest to. Więc jej coś takiego skrafcę. Widzę, że muszę sobie nitki zrobić też przy okazji. Więc to też zaraz ogarniemy. A tymczasem wskakuję na lamę i lecę tutaj na wyspę, by skosić parę tych. No, stój tutaj, no. By zebrać parę kamyczków. No i przy okazji to też się przyda. Z tych lecą te czerwone kamienie. Na rabi? Nie, nie rabiny. Rabiny, rubiny. Bloodstone. O, bloodstone. Nie wiem, czy z czegoś jeszcze, będę musiała sprawdzić. Jedna mała wyprawa i 6 bloodstone'ów, 4 topazy, kryształy, powerstony, no i reziny. No i super. Jak dla mnie ekstra. Muszę skrafcić 2 sztuki Industrial Core na jeden Industrial Furnace, więc muszę skrafcić 4. A że one się chyba krawcą instant, to... Jeszcze chwilkę. No właśnie. Już je mam. Teraz sobie zrobię tutaj, żeby mi skrafciło 2 sztuki tego. A teraz stwierdzę, że jednak nie chcę, żebyście mi to tworzyli. Więc materiały mam już u siebie. I robimy w ten sposób, że zrobię go ręcznie o wiele, wiele szybciej. Jeden i drugi. Trzy miga. A tutaj wrzucę fertilizer. O, się skończył. Na lamę i jademy. Komu ja mam zanieść ten Industrial Furnace? Nie wiem, ale teraz sobie skoczę do szkoły. Mam nadzieję, że nie pomyliłam i że to faktycznie Molly chce, a nie Polly. Bingo. Tak, Fury Scarf chcę mieć, więc proszę cię bardzo. <laughs> Opłacało się, naprawdę. Komu mam oddać to? A, tutaj. No tak, przecież to May chciała od nas. No problem, zaraz sobie tam podskoczymy.
No akurat. O wilku mowa.
Hi!
Wow. No i świetnie. Bardzo, bardzo fajnie.
Have you ever wondered who delivers our mail?
Chwila, chwila. Ja tutaj byłam przed chwileczką, a tam kryształy chyba wszystkie zebrałam, mi się wydaje. Dziwne. Bardzo dziwne. Zrobiłam sobie małą listę rzeczy, których mi brakuje z ruin numer 2. A ten co tu robi? I są to tylko 4 małe przedmioty. Więc wybiorę się tutaj, odnowię sobie poziom i poszukam tych brakujących rzeczy. Tutaj nie widzę, więc biegnę dalej. Są to konkretnie Catmate Statue, jedna rzecz, to znaczy z numerem 1, Goddess Statue z numerem 2 i Performance coś tam z numerem 2 i 4. Więc tych rzeczy właśnie teraz będę szukała. Czy znajdę? Nie wiem. Dowiemy się za jakiś czas. A co to? Skrzynka na wierzchu. Tego jeszcze nie widziałam. Pyk. Dziękuję bardzo. Nie jest wcale takie łatwe, bo tych przedmiotów jest naprawdę dużo, a jak ja szukam konkretnych rzeczy, to niekoniecznie mi się będą chciały akurat pojawić. Też niekoniecznie muszą być na tym piętrze, mogą być na innym piętrze. Więc mogę tak błądzić i błądzić i nie znaleźć ich w ogóle. Jest jedna rzecz, której mi brakuje. Ten Performance Center Model Piece 4. Cudownie. Jeszcze brakuje mi z tego dwójeczki. Jak widzicie, udało mi się zebrać sporo rzeczy. I między innymi jedna rzecz, której mi brakowało, czyli ten Performance Center Model Piece 4, który wrzucam automatycznie do pojemnika z artefaktami. Reszta matsów oczywiście ląduje tam, gdzie powinna. Cześć i czołem, mamy kolejny dzień. Tak, już mi tutaj zbiera pięknie rzeczy. I widzę, że ktoś ma do mnie zadanie.
I to będzie pewnie Gust. Oczywiście, że Gust. Tutaj. Biegnę szybko tutaj, żeby wziąć zadanie od pana doktora, który chce 2 Industrial Furnace Accept. Czemu się na to zgodziłam? Nie wiem. Higgins ma do mnie zadanie?
Why, if it isn't the tour, I mean, my favorite, rival.
A.
Got a minute?
For you? No.
Oh, don't be like that. I mean, okay, look. We got off on the wrong foot. And then you moved in with your free house your pa left you, and everybody started paying you special attention. And because of that, I guess I was a little rough on you.
We even got the Civil Corps involved in our problems last time.
Zazdrosny?
Okay, very rough on you. Look, I feel bad now. What I'm trying to say here is, <clears throat> I'm sorry. And I want to call a truce and work jointly with you to bring Telesis to the world and make a ton of goals in the process. You get me?
Okej. Okay, I'll give you one more chance.
Ah, excellent! You won't regret it. I'm drawing up a diagram for miraculous new invention, you see. Came to me in a dream. We make it and sell it and we'll be set for life. But I'm still missing a few things before I can really start testing the design.
Nie powinnam na to iść.
I'm going to need, let's see, 2 small engines, 10 carbon steel bars, 6 strengthened glass, and
Nie powinnam się na to godzić. Naprawdę się na to nie powinnam godzić, ale oczywiście się na to godzę, bo jestem ciekawa, co będzie dalej.
Hey! This is exhausting.
Durnota ze mnie, co nie? Kto wie, może dzięki temu wreszcie dostanie nauczkę. A byłam pewna, że to Gust z QQ. Chcą coś ode mnie. Nie spojrzałam nawet, ile dostanę kasy za tę misję. Za to. 7,5 tysiąca. No spoko. Industrial Furnace. Okej, mamy tutaj. Aha. Tak, wiem. Wiem, że przed chwilą gadałam, że nie, nie oddam ich, absolutnie nie. Po co? Dobra, mamy 136 charcoal, więc sobie mogę zrobić carbon steel barów, ile tylko będę chciała. Więc klikam sobie tutaj od razu jakieś 150.
Cały czas, żeby się krawciłem. Stainless aluminium. Poproszę tego 10. Tego 5. Dobra. Co chciał ten idiota?
Hey.
Najpierw prezent.
Well, thank you. Never expected you to give me this.
O, nie wiedziałam, że aż tyle tego lubi. Myślałam, że bardziej lubi to drugie, ten herbal juice. Mam taką małą listę, którą kiedyś tam sobie wydrukowałam wieki temu.
Greetings! The snow has just melted. You
No, dajmy mu rzecz. Zadania. Jest i naszym friendem. Super. Cieszę się bardzo. Teraz moja lamo. Chodź tu. I teraz ja ci mówię, zostań tu. Stay. I ja idę do tego głąba.
Oh, good, good. Now we can begin. I'll let you know my progress through the mail. My workshop will always be number one. Now and forever.
Ale nie jest przecież number one. Z tego co wiem. Lecę tutaj do kopalni, by kontynuować moje poszukiwania. Mam nadzieję, że tym razem znajdę więcej niż jedną rzecz. No i oczywiście wymienię sobie piętro. O, chyba coś, czego potrzebuję. Na pewno coś, czego potrzebuję. Wcześniej znalazłam jedynkę, już się cieszyłam, że mam, a to się okazało, że ja dwójkę potrzebuję. I oto i dwójka wpadła w moje ręce. Jej, widzę kolejną rzecz, którą potrzebuję. Będę kopać w Iron Ore. No, przy okazji pozbieram sobie troszkę, co nieco. No to mamy Catmate Statue, część numer 1. Świetnie, tą, którą nam brakowało. I teraz nam brakuje jeszcze... Dziecko mi się budzi. Goddess Statue, część numer 2. Szukamy. Byłam w kopalni i zdobyłam wreszcie parę rzeczy brakujących. Więc odpalę zaraz maszynkę. Mogę zrobić dwie nowe rzeczy. Catmate Statue i Performance Center Model. Więc zrobimy najpierw Catmate.
Wrzucam od razu też rzeczy w odpowiednie miejsce. I oczywiście artefakty lądują tam, gdzie powinny wylądować. Coś jeszcze? Nic więcej. Mam 113 tysięcy. Troszkę mi jeszcze brakuje, żeby mieć do pełna. Znaczy do pełna, żebym mogła kupić sobie nowy teren, bo to jest chyba 128? Tak, 128 tysięcy. Nie będę się też rzucała od razu na to, tylko na spokojnie sobie tam wykupię coś. O, rybki znowu głodne. Proszę bardzo. Nadal głodne. Okej, no. Więc ja się z wami żegnam. Do następnego razu. Na razie. Pa, pa!